Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem zabieramy się za elewację. Tylko jest takie słońce, nie wiem, czy kamera mi tu ogarnie. Mamy, można powiedzieć, trzy ściany na gotowo zrobione pod tynk. Mamy zaciągnięte siatką, klejem, drugi raz klejem i jest farba podkładowa. Tu akurat trochę inny kolor będzie. Na tej ścianie będzie kolor antracyt, żeby się zlała z dachem i z oknami. Tu mamy zaciągniętą siatkę, klej i czeka na pomalowanie. Jeszcze tutaj musimy dotrzeć w paru miejscach, żeby wyrównać jakieś takie rzeczy gdzieś tam, co powstały. Myślę, że to fajnie wyszło, jak na pierwszy raz. Pierwszy raz zrobiliśmy tą elewację. Pierwszy raz w ogóle robiłem to. Tu są wklejone gumki takie z siatką i narożnik. Tu jeszcze będzie druga warstwa tego nałożona. Na zewnątrz już mamy i wysycha. Tu na tej ścianie są przewidziane deski, aczkolwiek no to zobaczymy kiedy, więc zabezpieczymy sobie to na razie farbą, tą podkładową i może farbą silikonową, taki jak tynk będzie silikonowy. Tu będzie też kolor antracyt, a tu mamy kolor biały. Także tak to wygląda. Zabieramy się zaraz za jedną ścianę. Produkty, jakie używam, to jest Greinplast. Robiłem gładzie w środku w domu i tu stwierdziłem, że też wszystko z Greenplasta robimy. Tu dzięki też firmie i tutaj temu, że używam tego, dostałem jakieś tam dwa wiaderka podkładu, także fajnie, też dziękuję bardzo za to. I tu została nam cała ściana. Jeśli chodzi tutaj o te połączenia, to co było na teście szczelności, to są te połączenia pionowe. Widzicie, wszystkie zapianowane. Zaraz wejdę na górę i z rusztowania Wam też pokażę, jak to ta piana tam wchodzi i co jest najważniejsze w tym wypianowaniu. Wypianujemy sobie tam kawałek za tą rurę, tak gdzieś na wysokość tego rusztowania, bo a tu znowu nie widać na pewno, bo jest takie słońce. O, tutaj Wszystko sobie wypianujemy jeszcze do góry, poczekamy, aż wyschnie. I ja używam żyrafy. Zobaczcie, jaki kolor się zmienia. Jest taki pyłek na tym. Więc ja sobie to wszystko żyrafą przelecę. Papier jakiś tam 40 albo 80, żeby wyrównać. I dopiero na to przychodzi siatka klej. To jest takie utlenianie się tego styropianu, ale to jest niegroźne, może sobie to być, tylko właśnie przed zrobieniem siatki kleju trzeba właśnie tutaj to starnikować albo żyrafą przelecieć po całości. Tu ścianę mamy elegancko równą, także działamy. Tutaj może będzie lepiej te gumki widać. Potem ta warstwa będzie oderwana i dotąd przyjdzie tutaj tynk. Więc wchodzę na górę i pokazuję Wam dalej. O, tak jak tutaj widzicie, to jest ten pionowy element. Ja sobie tu wbijam pistolet i delikatnie wyciągając w trzech miejscach pianuję. Tutaj też się kończył beton. Tak, to jest ta warstwa, gdzie się kończył beton. I tutaj też jest delikatna jakaś szczelina, dlatego to wszystko wypełniamy sobie. Głęboko tam pistolet i wyciągając do tyłu wpsikujemy. Tutaj widzicie też ta szczelina pionowa. Ładnie się to wypełnia. No i tak całą ścianę na tą wysokość sobie przelecimy. Tam wszystkie ściany tak robiliśmy po kolei. I jak sobie zastygnie, to lecimy tutaj starnikiem. Przyciąć trzeba nożem. No, ta pianka, co tutaj była, to jest utleniona. Trzeba ją trochę ściąć i na nowo wypełnić. No, ale tak jak mówię, o, tu znowu najważniejsze to są te pionowe szczeliny. Podejrzewam, że jak tu przyjdzie warstwa kleju na to, to i tak to będzie uszczelnione. Ale warto poświęcić parę pianek i wypianować sobie.
Mamy całą ścianę przygotowaną. Jeszcze tylko na samym połączeniu tutaj z deską muszę przyciąć pianki, bo jeszcze gdzieś tam musiałem dosikać. No i teraz mamy wszystko zrobione żyrafą i będziemy sobie lecieć od lewej strony do prawej. Okno mamy obrobione.
I lecimy sobie od lewej strony do prawej. Przyszpilkuję sobie gwoździkami siatkę. Nałożę sobie od góry, potem zwiniemy sobie rulon i będę zjeżdżał w dół. Na takiej zasadzie będę to robił. Tak sobie już zrobiłem jeden szczyt i mi się udało, że tak powiem. Więc będę robił tak samo. Zobaczycie na jakimś timelapsie.
Zabieramy się za nakładanie struktury. Pokażę Wam, jak ja to robię. Tynk baranek, półtorówka z Greenplasta i teraz na tamtej ścianie był biały. Nie wiem, czy nie nagrywałem, pójdę Wam pokazać teraz, jak to wygląda. Na Instagramie można było zobaczyć to. Tak to wygląda. Za dużo nie widać teraz. Jakieś tam delikatne niedociągnięcia są, aczkolwiek ja tam jestem zadowolony. Jak na to, że pierwszy raz to robiłem. Nakładać będę za pomocą kompresora i pistoletu. Tu musiałem sobie małe poprawki zrobić, bo nie wiedziałem, jak ta listwa z tą gumką ma tu być. I musiałem tutaj napchać trochę tego tynku i dopiero teraz narzucę drugi raz. Też tam tak z drugiej strony robiłem i jest wszystko fajnie, bo powinienem ciągnąć chyba klej po tej drugiej listwie, no ale człowiek nie wie, to się uczy. No, Greinplast jeszcze Wam powiem, 7016 jest ten kolor. I teraz kompresor dosyć duży. I tu teraz już zeszło ciśnienie, ale jak otworzę, będzie trochę hałas. Jak otworzę pistolet, to musi być cały czas 2 bary, plus minus, żeby tak dużo tego materiału nie zużywało się, żeby duży podmuch powietrza nie rozpryskiwał tego materiału. Pistolet robiłem na dyszy czwórce. Teraz mam szóstkę założoną. Chcę zobaczyć, czy to się inaczej będzie nakładało, bo wyższa już jest za duża. Ósemką kiedyś tam próbowałem sobie, takie testy robiłem na płycie kartonowo-gipsowej, jak to wychodzi, i no ósemka odpada. Tamtą stronę, tą białą robiłem czwórką. Jest fajnie, ale bardzo to powoli idzie, bo ma bardzo mało materiału przechodzi przez to. Zobaczę teraz sobie tą szóstką dyszą. Jeżeli nie, no to z powrotem wrócę do tej czwórki. Nakładam i działam. Jak już będę miał trochę ściany zrobione, to Wam pokażę potem, jak to robię.
A więc tak podsumujemy sobie. Możecie zerknąć, jak wyszła elewacja. Tylko teraz znowu akurat nagrywam w takim miejscu, gdzie jest pod słońce, więc nie wiem, czy za dużo nie będzie widać, ale postaram się Wam coś tu pokazać. Mamy tynk położony. Tak jak widzicie, jest całkiem inny kolor jak przy nakładaniu. Podsumujemy sobie to, ile to wszystko kosztowało. Jedyne co, to trochę mnie martwi, bo bardzo jest chropowaty, przez to, że to było tak nakładane, ale znalazłem rozwiązanie tego typu, że pomaluję to wszystko farbą silikonową w tym samym kolorze, bo zostało mi trochę tej farby, dokupię jeszcze i pomaluję. Zrobiłem sobie tam w takim miejscu próbę i o wiele lepiej się zachowuje ten tynk, nie brudzi się. Tu wiadomo, jeszcze przyjdą kamyszki do tego, ale no jest trochę lepiej wtedy. Lepiej to będzie spływać, mi się wydaje. A więc tak, tu mamy kolor antracyt. Przejdziemy sobie dookoła. Tutaj o, widzicie też tak te gumki powychodziły w miarę ładnie. Nie wiem, czy to będzie widać. O.
Więc fajnie to się komponuje. Tu mamy ścianę pomalowaną. Tu wokół okien jest obrobione z takim paseczkiem, bo tu na to przyjdzie elewacja z drewna. Takie lamelki chcieliśmy tu dać po kolei od góry do dołu, dlatego tam jest też ta góra wysunięta. I tutaj nie starałem się, żeby tu jakoś super na igłę zrobić, pozacierać to, bo wiem, że to będzie po prostu przykryte. Wiem, że to będzie przykryte i dlatego tak to zrobiłem. Z tamtej strony zaraz Wam pójdę, pokażę Wam, jak to wyszło, ale może podsumujemy sobie. Najpierw muszę ściągę zabrać, bo tam będzie słońce. A więc tak, narożniki i listwy kosztowały nas 500 zł, pianoklej 500 zł, siatka z Greenplasta 800 zł, klej też z Greenplasta 700 zł. Wszystkie materiały są z Greenplasta. Klej mamy 700, farba gruntująca 600 zł. Ta była barwiona w kolorze, a tamta z tamtej strony była biała. Tynk biały 1100 zł. Tynk antracytowy, czyli ten ciemny, 3200 zł. I farba silikonowa na tą ścianę, co przed chwilą pokazywałem, kosztowała 700 zł. Z tym, że mi jeszcze dosyć sporo zostało niej. Co nam daje koszt 8100 zł. Mniej więcej licząc między 170 a 180 metrów jest tej elewacji. Odejmowałem w sumie tylko te wielkie okna, tych małych to już nie liczyłem, bo to i tak obróbki okien się liczy i tak dalej. Do tego dokupię jeszcze tą farbę silikonową i ta farba właśnie o tyle fajnie robi, że wchodzi w te ziarenka, wypełnia się to fajnie, ładnie i myślę, że nie będzie wtedy tak spływało, będzie lepiej spływała wtedy ta farba, ta woda po elewacji. Więc myślę, że 8,5, maksymalnie 9 tysięcy kosztowałaby nas ta elewacja. Możecie powiedzieć, czy to dużo, czy mało.
Tu jeszcze na przykład jest, mogę Wam pokazać, jest EPDM. On jest pomalowany też tą samą farbą. Także tu widać to łączenie tego. My tu będziemy mieć równo z parapetem te lamelki, a tu będzie przysypane kamyszkami później, w późniejszym czasie, także tak to wygląda. I tu Wam pokażę jeszcze tą białą elewację. O, można zerknąć. Myślę, że ta biała nawet najlepiej wyszła, bo lepiej te ziarenka było widać przy nakładaniu. A ta ciemna, wiadomo, tak samo jak w domu się pomaluje ścianę na ciemno, to trzeba mieć naprawdę ładne gładzie zrobione, żeby to się to nic nie wyróżniało. Ja jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Pieniędzy dosyć dużo, myślę, zaoszczędziliśmy na tym, że to wykonaliśmy sami. Jest to niepozacierane, ale myślę, że i tak efekt jest fajny. Na filmach, zdjęciach nie oddaję tego, jak to fajnie wygląda na żywo, bo to trochę tak wygląda, jakby by było taki zamsz, takie coś miłego w dotyku, a tak naprawdę jest odwrotnie. Myślę, że kolor też fajnie tutaj się zgrał, jeśli chodzi o te parapety i okna. Także dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy.